Jak widać też po stroju, każdy z nas jeździ troszeczkę w inną, inną odmianę kolarstwa, ale stwierdziliśmy, że warto spróbować e, pokazać osobom, które być może mm, podzielają opinię, że, że nie bardzo jest w Szczecinie gdzie jeździć, że jednak jest gdzie i są tu bardzo atrakcyjne i interesujące trasy.
Ja uważam, że każdy kolarz ma różne wcielenia, tak? Ja czasami nakładam e, shorty, ruszam na trasę, wracam głodny, brudny i zmęczony, bo tak lubię. A czasami po prostu biorę kajecik, aparat i po prostu wożę się od miejsca do miejsca, robię e, zdjęcia. Więc czasami może być po prostu ostro, a czasami lekko, miło i przyjemnie.
W przewodniku znajdziemy przede wszystkim trasy znajdujące się po obu stronach miasta, czyli osoby, które mają okazję mieszkać na prawobrzeżu, znajdą tam trasy dotyczące Puszczy Bukowej, osoby, które mieszkają na lewobrzeżu, znajdą trasy e, znajdujące się w Lasku Arkońskim, w Puszczy Wkrzańskiej. To jest jedna sprawa. Po drugie, e, znajdziemy tam trasy o zróżnicowanym stopniu trudności, to znaczy od, można powiedzieć, takich bardzo turystycznych, czy też turystyczno-krajoznawczych pętli pokonywanych po asfalcie, po troszeczkę bardziej zaawansowane trasy e, terenowe dla osób, które już chcą jeździć, e, no, można powiedzieć, kolarstwo górskie, tak? To jest druga sprawa, a po trzecie znajdziemy tam również mapy, które ułatwiają orientację w, na trasach, które opisujemy. Dla mnie, powiem szczerze, rower jest bardziej sposobem na pokonywanie tras niż, niż na zwiedzanie w, czegokolwiek. Michał ma zupełnie odmienne podejście, ale myślę, że to jest plus tej książki, że osoby, które podchodzą w różny sposób do, do, do zagadnienia, jakim jest jazda na rowerze, mogą, mogą znaleźć w niej coś dla siebie. Książka została przygotowana też w taki sposób, żeby odpowiadała potrzebom rowerzystów. Jest, jest wodoodporna, prosto się łatwo, e, można się nią posługiwać nawet w terenie.
Warto zaznaczyć, że wydawnictwo jakby już jest jedną nogą w dwudziestym pierwszym wieku. Będzie niedługo wersja naszego przewodnika ukaże się na iPhone'a i na Androida, więc również będzie można jeżdżąc mieć, mieć ten elektroniczny sprzęt w kieszeni i przy pomocy namiarów z G P S-u, dobrze mówię, tak? Tak zwanych tra-
Tak, wszystkie, wszystkie trasy są również opisane trackami G P S-owymi, więc będzie można korzystać z nich w telefonie, w, w nawigacji. No, myślę, że doda to dodatkowej wartości do, do, do tej publikacji. Dlaczego warto sięgnąć?
Myślę, że jest to najprostszy sposób na rozpoczęcie jazdy na, na rowerze, zarówno w terenie, jak i yy, zarówno w, w bardziej, jak i mniej zaawansowanym terenie. Jeśli ktoś nie miał do tej pory do czynienia z jazdą na rowerze e, poza miastem, nie, może, nie można zrobić nic prostszego, żeby zacząć, niż zakupić ten przewodnik.
Po co się tłuc do końca życia od Jasnych Błoni do Głębokiego i z powrotem, kiedy jest tyle innych wariatów, wariantów. Po prostu naprawdę zakładam, że nasz czytelnik objedzie nasze trasy, a później będzie układał własne. Naj, najprzyjemniej to jednak odkrywać swoje własne szlaki.